Po 24 godzinach bez snu twój mózg działa tak, jakbyś miał promil alkoholu we krwi. Reakcje zwalniają, skupienie znika, a ty nawet nie zauważasz, że zaczynasz popełniać błędy. Po 36 godzinach dochodzi drażliwość i luki w pamięci. Nie jesteś już sobą. Ludzie zaczynają cię unikać, bo nie da się z tobą rozmawiać. Zaczynasz mówić rzeczy, których nie pamiętasz. Po 48 godzinach pojawiają się halucynacje, zaburzenia równowagi, a czas zaczyna się mieszać. Zdarzają się tak zwane mikrosny. Dosłownie śpisz przez ułamek sekundy z otwartymi oczami. Po 72 godzinach to już nie jest zmęczenie. To jest awaria systemu. Twój mózg próbuje się zrestartować na siłę, a ciało nie chce współpracować. Masz wrażenie, że coś cię obserwuje. Ściany się ruszają, a ty nawet nie wiesz, czy to sen, czy jawa. Sen to nie luksus, to reset mózgu. Bez niego psujesz się szybciej, niż myślisz.